Dzień dobry wszystkim przyszłym rodzicom. Wiemy, jak szeroka jest tematyka okołoporodowa, dlatego specjalnie dla Was uruchomiliśmy kanał na YouTube o nazwie Supermama Tube. Po dzisiejszych zajęciach w ciągu kilku następnych dni dostaniecie mail z linkiem do prywatnej playlisty udostępnionej tylko Wam. Znajdziecie tam dodatkowe lekcje zajęć online prowadzone przez kilka naszych położnych. Lekcje te zawierają te same zagadnienia, które porusza położna podczas Waszych zajęć. Będziecie mogli na spokojnie zapoznać się z tymi informacjami tyle razy, ile będziecie chcieli, by utrwalić sobie wiedzę. Dodatkowo Wasza playlista zawiera zajęcia numer 0, czyli omówienie spraw organizacyjnych. Po każdych zajęciach online, czyli co 2 tygodnie, w ciągu kilku następnych dni na Waszej playliście pojawi się nowa lekcja. Link wciąż będzie taki sam, który dostaliście w mailu po pierwszych zajęciach. Oprócz tego folderu mamy tam mnóstwo innych wartościowych filmów od naszych specjalistów okołoporodowych, abyście mogli jeszcze bardziej poszerzać swoją wiedzę. W końcu, im więcej wiecie, tym mniej się stresujecie. Będąc pierwszy raz na kanale Supermama Tube, nie zapomnijcie nacisnąć subskrybuj oraz nacisnąć jeszcze raz i zaznaczyć wszystko, ponieważ wtedy nie przegapicie żadnych nowych informacji, które dla Was przygotowujemy. A te pojawiają się w każdym tygodniu. Co ważne, trzeba być zalogowanym na YouTube, aby oglądać filmy prywatne, ponieważ dostęp jest przyznawany właśnie poprzez adresy e-mail. Więc jeśli macie jakieś problemy, że odcinki są dla Was niedostępne, sprawdźcie, czy jesteście zalogowani na swoje konto. Ci z Was, którzy przy zapisie na nasz kurs posługują się innym adresem niż Gmail, a jednak Gmaila również posiadają, prosimy, byście podesłali swój adres Gmail na biuro@supermama.edu.pl. Ułatwi to dostęp do Supermama Tube. Miłego oglądania!